W imieniu naszych wychowanków chciałam Państwa serdecznie powitać na tej pięknej uroczystości.
Wyglądacie przepięknie, przepięknie. Wasz strój świadczy o tym, że my mamy dzisiaj bardzo ważną uroczystość. Zgadzacie się?
Przyszliśmy dzisiaj pierwszy raz. Nieznana jeszcze nam szkoła. Trochę niepewnie każdy z nas rozgląda się dookoła.
Ty także nowy, tak jak ja, patrzysz na mnie przyjaźnie. Gdy idą pierwszaki dwa, od razu robi się raźnie.
Jeszcze wczoraj miś pluszowy żegnał nas w przedszkolu. Dziś z tornistrem pełnym książek idziemy do szkoły.
Jeszcze wczoraj kolorowe klocki ktoś układał. Dziś ołówkiem w swoim zeszycie pierwsze kreski stawia.
My tu przyszliśmy pierwszy raz, pierwszaki, zupełnie nowi. Ciekawym okiem każdy z nas przygląda się sąsiadowi.
On też jest nowy, tak jak ja. Może się z nim zaprzyjaźnię. Gdy razem idą pierwszaki dwa, zaraz im się robi raźniej.
Gdzie nasza klasa? Tu pierwsza A, a pierwsza B, C i D zaraz obok. Do której wejdzie on? Tam gdzie ja? Tak, więc będziemy ze sobą.
Tamci koledzy z wyższych klas od dawna znają się wszyscy. My nie i to już łączy nas. Pierwszaki więc sobie bliscy.
Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą, z tobą mogę się śmiać, z tobą jakoś mi tak po drodze. Gdy bratnie dusze przyciągają się tak, to niemożliwe nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy. Gdy bratnie dusze przyciągają się tak, to niemożliwe nagle można od tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być w nim sobą.
Literek. Później czytać, pisać też i będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz.
Nauczymy się też liczyć i poznamy cały świat. Będzie czas też na zabawę, każdy więc jest dzisiaj rad. Pisanie to wielka sztuka, pisanie.
Im piękniej wyraz zapiszesz, ćwiczeń się czeka.
Liczenie to też jest sztuka, szczególnie gdy palców zabraknie. Liczby są za duże i liczyć trzeba dokładnie. Tej sztuki nauczy nas szkoła, tej sztuki nauczy nas Pan. Więc my też chodzimy do szkoły i wy też chodźcie, kochani.
Znamy już nasze szkolne korytarze, wiemy, że w klasie po tablicy się nie maże.
Dyżurny na przerwach o porządek dba, przynosi kredę, obowiązki też ma. Pilnuje, by po klasie nie biegały dzieci, no i żeby nigdzie nie rzucały śmieci.
Podlewa kwiatki, tablice ściera i z ławek wszystkie pomocy zbiera. Lecz w naszej pierwszej klasie, jak w innych klasach, nie brak wierci pięty, nie brak ananasa.
Mamy trochę gadu i spóźnialskich furę oraz tych, co piszą jak kura pazurem.
Ktoś się nieraz z szatni popycha łokciami, więc się pani martwi, że wzdycha czasami.
Ale kiedy z nami skończą się kłopoty, już my wszyscy panią przekonamy o tym.
Niech pani nie myśli, że to puste słowa, bo dziś między nami stanęła umowa.
Gdy tylko lat... Wspólnie uczyć się jest miło, choćby to niełatwe było, a gdy komuś wyjdzie gorzej, to ktoś zawsze mu pomoże.
Każdy w klasie obiecuje pilnie ćwiczyć, czytać, pisać, kreślić, liczyć i zdobywać wiedzę stale, żeby świat poznawać dalej.
Teraz poproszę, żebyście podnieśli prawe rączki, prawe rączki, tak, i powtarzali za mną słowa ślubowania, tak? Czy ślubujecie być pilnymi i wzorowymi uczniami naszej szkoły? Czy ślubujecie wypełniać należycie obowiązki ucznia? Czy ślubujecie zawsze pomagać słabszym i młodszym? To teraz będę was pasowała na ucznia z wykorzystaniem takiej magicznej kredki.
Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl.